Dzień dobry Państwu. Wypadałoby się powitać starym chrześcijańskim wezwaniem: Chrystus zmartwychwstał. Szanowni Państwo, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jest źródłem wszelkiej radości, życzę Państwu tej radości oraz życzę Państwu, żebyście byli zawsze w grupie, nigdy samotni, bo z samotności płyną same smutki, natomiast, jak mawiają trywialnie, w kupie raźniej. Wszystkiego dobrego Państwu życzę na te święta wielkanocne.
Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że mogliśmy się po raz kolejny spotkać na takim śniadaniu wielkanocnym, jak to już określamy w tej naszej tradycji. Życzę Państwu na ten nadchodzący czas właśnie dużo tej nadziei, dużo wiosny w sercu, dużo energii i dużo zdrowia. Żeby przede wszystkim Wam zdrowie dopisywało, bo myślę, że to zdrowie jest dla nas wszystkich najważniejsze. Jeżeli ono jest, to wtedy praktycznie rzecz biorąc nie ma żadnych problemów, bo zresztą to sobie, tak jak mawiają, zresztą to sobie sami poradzimy. I życzę Państwu, żebyście sobie z tą resztą poradzili sami. Jeżeli my natomiast będziemy przy tym pomocni, to chętnie będziemy tej pomocy udzielali. Wszystkiego najlepszego.